Moi drodzy, będziemy szkicowali wykres funkcji g od x, która to funkcja powstaje w taki specyficzny sposób. G od x to się równa minus f minus x. Co tu się właściwie wydarzyło? Otóż mieliśmy na początku funkcję f od x, tak jak widzimy ją na rysunku, a następnie do tej funkcji dodano minusy, czyli dodano te minusy do wartości funkcji, do y i do x, czyli argumentów funkcji. I w wyniku takiego przekształcenia, które nazywamy symetrią względem początku układów współrzędnych, tak to się symbolicznie zapisuje, powstaje funkcja g od x. Natomiast teraz chciałbym Wam pokazać, jak to będzie wyglądało rysunkowo, to całe przekształcenie. To, co teraz pokazuję, to jest jedna z metod. W następnych przykładach pokażę jeszcze inne ciekawe przypadki, metody i taką małą tajemnicę Wam tam zdradzę. Otóż, moi drodzy, narysowałem sobie prostą, po której będzie się ślizgał ten punkt dosłownie na drugą stronę. Ja sobie ten punkcik od razu tutaj zaznaczę. O. Dobra. Następnie rysuję prostą. Jak widzicie, te proste przechodzą przez środek układów współrzędnych. To jest podstawowa rzecz, o którą trzeba zadbać. I na tej prostej znajduję punkt. To jest dokładnie ten punkt. On się ślizga po tej prostej, przechodzi nam na drugą stronę początku układów współrzędnych i wypada nam w tym miejscu. I teraz, moi drodzy, narysujmy wykres funkcji, który nam tutaj powstaje. O. I to jest poszukiwany przez nas wykres funkcji y to się równa g od x, który powstał w przekształceniu względem początku układów współrzędnych, względem symetrii początku układów współrzędnych. Natomiast w drugiej części tego zadania mamy jeszcze podać dziedzinę i zbiór wartości funkcji g. Ja bym jednak zaczął od wyznaczenia dziedziny funkcji f, bo chciałbym, żebyście coś tutaj spróbowali zauważyć. Otóż dziedzina funkcji f, pamiętajmy, dziedziny zawsze określamy w odniesieniu do osi x, czyli ten punkcik rzutuje na oś x, wypada on w minus dwójce. Przedział jest lewostronnie domknięty, ponieważ punkt o współrzędnej x równa się minus 2 należy do wykresu funkcji, prawda? Tutaj zresztą mamy kółeczko zamalowane. Następnie idziemy do tego punktu, rzutujemy go na oś x i to będzie 2, 3, 4, 5, 5. I tutaj zamykamy ten przedział. Następnie zbiór wartości funkcji.
Jak łatwo zauważyć, to jest tylko jedna liczba. 2. Do zbioru wartości funkcji należy tylko dwójka, prawda? Bo ten wykres to jest funkcja liniowa stała, więc ta funkcja otrzymuje stale tą samą wartość. Y równa się 2. Taki zbiór wartości zapisujemy. I teraz, żeby zapisać dziedzinę funkcji g, co robię? Dopisuję znaki minus do tych liczb. Co otrzymam? Minus 5 oraz 2. No i muszę oczywiście zapisać to w kolejności rosnącej, prawda? Minus 5 oraz 2. Tak? Skąd ta minus piątka i dwójka? Zauważcie, co się dzieje z argumentem w tym wzorze. Do argumentu dopisujemy minus, czyli jeśli do tego argumentu dopiszę minus, to otrzymam liczbę plus 2. Jeśli do tego argumentu dopiszę minus, to otrzymam liczbę minus 5, prawda? Natomiast zbiór wartości funkcji, popatrzmy znów na zbiór wartości funkcji f. To jest tylko jedna liczba, jedna wartość równa 2. Jeśli dopiszę do niej minus według tego wzoru, widzimy, bo do wartości całej funkcji dopisujemy minus, to co się stanie z tą liczbą? Otrzymamy taki zbiór wartości funkcji g. Więcej takich szczegółów i ciekawszych jeszcze rozwiązań, metod, tak jak już wspomniałem, pokażę w kolejnych przykładach.